Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kulinarnym, w którym przygotujemy pyszne ciasto o nazwie kubanka. Nie wiem, czy znacie, czy jedliście, próbowaliście właśnie ciasto kubanka. Ja znam ciasto w wersji pieczonej z biszkoptem zrobionym w domu, upieczonym, ale w związku z tym, iż w jakiś sposób trzeba trochę przyoszczędzić prądu, stwierdziłam, że można by było zrobić takie ciasto kubanka właśnie w wersji niepieczonej z użyciem biszkoptów zakupionych w sklepie. Tak też zrobiłam. I jeżeli jesteście ciekawi mojego tutaj przepisu, mojej inspiracji kulinarnej, serdecznie zapraszam do dalszej części mojego odcinka kulinarnego. Zaczniemy od przygotowania budyniu i do wykonania budyniu do ciasta kubanka potrzebujemy następujących składników. Pół litra mleka, 2 łyżki mąki ziemniaczanej, 3 łyżki mąki pszennej, około 5 łyżek cukru kryształu, jeżeli lubicie mniej słodkie masy, proponuję użyć mniej, oraz 2 żółtka. Zaczynamy oczywiście od zagotowania mleka. Zaczynamy oczywiście od zagotowania mleka i tutaj mam około, tak odlałam sobie 200 ml, resztę mleka zagotuję i do gotującego mleka najpierw sypię 5 łyżek cukru kryształu, bo tak wolę jednak, a resztę składników zaraz wymieszamy i połączymy ze sobą. Żółtka najpierw zawsze sobie rozkłócam, dodam odrobinę mleka, później dodam resztę tego mleka, ale wolę tak, żeby mi się żółtka tutaj ładnie rozmieszały. Do żółtek dodaję 2 łyżki mąki ziemniaczanej, i 3 łyżki mąki pszennej. Dokładnie wszystko ze sobą mieszamy. Oczywiście dolewamy mleka, żeby powstała nam taka dość rzadka konsystencja, którą wlejemy do gotującego się mleka. Mieszanka jajeczna jest już gotowa. Mleko zaczyna się gotować i do mleka najpierw dosypuję cukier. I teraz dolewam moją mieszankę jajeczną, bardziej to mieszankę żółtkową, bo białka oczywiście zostały odjęte od żółtek. I gotuję z tego budyń, oczywiście uważając, żeby się nie przypalił. Budyń ładnie zgęstniał, stracił swoją surowość, więc można już teraz zakręcać. Oczywiście odstawiamy do całkowitego wystygnięcia. Do wykonania ciasta kubanka bez pieczenia potrzebujemy następujących składników. Mam nadzieję, że zmywarka w tle nie będzie zagłuszać zbytnio mojego filmiku. Oczywiście bardzo serdecznie Was za nią przepraszam i przepraszam również za wszystkie niedogodności. Ale już pomijając fakt tej zmywarki, przechodzimy teraz do prezentacji składników. Oczywiście ciasto kubanka można wykonać też przez upieczenie biszkoptu klasycznego. Wszystko Wam najwyżej napiszę w opisie filmiku, a na chwilę obecną przechodzimy do prezentacji składników. Biszkopty typu petitki. Tutaj mam przygotowany poncz, 2 łyżki kawy rozpuszczalnej, pół szklanki wrzątku, 2 łyżeczki cukru. Ponadto możecie sobie tutaj dodać albo whisky, albo brandy, albo jakikolwiek inny alkohol, jaki najlepiej lubicie. No ja ze względu na to, że u mnie będą jeść też dzieciaki, alkoholu nie dodawałam. 200 gram masła, u mnie jest to miks pasłęcki. Tutaj mam ugotowany budyń na żółtkach. Jak go robiłam, będziecie widzieć klip wcześniej. 3 kopiaste łyżki nutelli. U mnie jest to ten krem Choco Fin, dostępny w Biedronce. Dosłownie jedna łyżeczka kakao. U mnie to dosłownie pusta puszka, ale zapomniałam zakupić kakao, a tutaj też jest potrzebne do tej masy. I to jest masa numer 1.
Ponadto potrzebujemy herbatniki typu petitki, u mnie to są krakuski maślane, dżem, powidła śliwkowe będą najlepsze. I kolejna masa to będzie śmietanka 30 w ilości 330 ml, jedno opakowanie serka mascarpone, czyli 250 g, dwa razy śmietanfix i cukier puder, żeby czymś to posłodzić. I zaczynamy oczywiście od przygotowania masy numer 1. Zaczynamy oczywiście od ubicia masła na puszystą masę.
You give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Budyń z masłem jest już ładnie ubity. Teraz dodaję jedną łyżeczkę kakao. Tak jak Wam wspominałam, moje kakao się skończyło, więc tutaj nie wiem, czy nawet będzie jedna łyżeczka, ale dodam to, co mam. Jeżeli macie ochotę, możecie sobie tutaj też do tego kremu dodać jedną łyżkę likieru kawowego. Ja niestety, ale nie posiadam i tak sobie myślę, że może bym dodała trochę nawet i tego mojego ponczu albo zwykłej kawy rozpuszczalnej, oczywiście nie rozpuszczając jej. Ale to zaraz najpierw ubiję to i spróbuję, jak smakuje masa bez likieru kawowego. 3 łyżki Nutelli albo takiego kremu typu Nutella oczywiście. Jeżeli macie Nutellę, możecie dodać Nutellę. Ja mam taki i dodaję taki. Ok, wydaje mi się, że wystarczy. Oczywiście należy również to ubić. Masa jest już gotowa, jednak stwierdziłam, że nie będę dodawać kawy, bo mam przecież dużą ilość ponczu do moich biszkoptów i teraz foremka o wymiarach 25 na 25 wyłożona jest folią spożywczą i zaczynamy zabawę, czyli moczymy herbatniki, nie herbatniki, biszkopty i układamy jeden przy drugim, a biszkopt, jeżeli byłby pieczony, oczywiście nasączamy ponczem kawowym. I tak robimy do wykończenia składników. To znaczy układamy oczywiście tutaj na blaszce.
Oh, but I Don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time.
Na tak przygotowany spód wykładam połowę masy czekoladowej
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
i ponownie układam biszkopty nasączone w kawie. I to jest właśnie taka mała różnica, bo tam mamy tylko jedną warstwę biszkoptu, a ja tak wpadłam na pomysł, że zrobię dwie.
oh, oh, oh,
Na biszkopty układam drugą część masy czekoladowej.
oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
Na warstwę budyniową wykładamy herbatniki maślane, ale albo takie, jakie lubicie najbardziej. Jeden obok drugiego.
midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Na dżem wykładamy drugą warstwę herbatników, oczywiście jeden przy drugim, troszeczkę je dociskając, żeby równomiernie zmiękły.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
I bierzemy się za ubijanie kremówki. Przystępujemy teraz do wykonania warstwy śmietanowej. Oczywiście zarówno śmietanka, jak i serek mascarpone powinny być bardzo dobrze schłodzone, żeby ubiły się doskonale. Przekładamy wszystko do misy, w której będziemy miksować. W trakcie miksowania dodam oczywiście śmietanfix i 2-3 łyżki cukru pudru.
oh, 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 oh,
Masa śmietanowa jest już gotowa. Wykładamy ją na herbatniki. I na to robimy wiórki czekolady. Możemy to zrobić za pomocą obieraczki do jarzyn albo za pomocą tarki. Przesady. Tak przygotowane ciasto wkładamy co najmniej na 12 godzin do lodówki, żeby nam przeszło smakami i ładnie zmiękło. Myślę, że prezentuje się całkiem okazale. I moje ciasto w całej swojej okazałości prezentuje się tak. Jest to wersja niepieczona kubanki. Mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu. A teraz oczywiście, żeby tradycji stało się zadość, spróbuję. Ciasto jest miękkie, rozpływa się w ustach, muszę Wam powiedzieć. Wszystko idealnie zmiękło, zarówno biszkopty i herbatniki. Ciasto jest bardzo aromatyczne, z aromatem kawy. Są tutaj podwójnie nasączone biszkopty. Kawy mi się wydaje, że użyłam dość sporo, bo naprawdę jest pyszne, kawowe. Nie jest za słodkie. Jeżeli chcecie zmniejszyć sobie ilość cukru, oczywiście możecie to też zrobić. Ja tutaj chyba dodałam 5 łyżek cukru do budyniu i 3 łyżki cukru dodałam do masy ze śmietany i serka mascarpone. I tyle jest tego cukru. Do tego są kwaskowate powidła śliwkowe w warstwie herbatnikowej. Wszystko to razem jest idealnie zbalansowane i goryczka kawusi robi cudowne, aromatyczne, kawowe ciasto, które na pewno każdej jednej osobie, miłośnikowi kawy posmakuje. Zresztą miłośnikowi i niemiłośnikowi.
Bo ciasto jest naprawdę i rewelacyjne, godne polecenia. I mi się wydaje, powiem Wam szczerze, że dużo lepiej smakuje mi w wersji niepieczonej, jak w wersji pieczonej. Więc jeżeli macie ochotę, serdecznie zapraszam do opisu mojego filmiku. Tam znajdziecie wszystkie składniki, jakie zostały tutaj użyte. Zamieściłam tam również biszkopt, który można sobie upiec, jak też i wersję niepieczoną. A na dzisiaj Wam ślicznie dziękuję za obecność. Pozdrawiam, życzę cudownego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku kulinarnym. Pa!